Cześć, z tej strony Antek, a dzisiaj zapraszam Was na nową serię ym, Co słychać u? I dzisiaj zobaczymy, co słychać u skorpiona. I już jesteśmy tutaj przy terrarium skorpiona. On jest L trzy. Ym, mam tutaj pęsetę, żeby nie dostać kolcem jadowym. I oczywiście ym, dolejemy mu wody do miseczki. Y, I jeszcze pewnie ten listek mu ym, dam w róg tak jak miał, bo po prostu ym, dziwnie to poprzewracał. Otwieramy. Może taką małą szpareczkę, bo y, jak, jak mi ucieknie, to muszę szybko zamknąć. Nawet troszeczkę większą tą szparę zróbmy. O, tak będzie dobrze. I teraz powoli. No, nawet zrobię y, tak w sumie. Chociaż nie wiem, gdzie ten skorpion jest. Podnosimy. Jest! Nasz skorpion! Przykryję go korą e, na razie. No idź, skorpionek. O! Jest! Nasz główny bohater filmu. Skorpion Heterometrus petersii. I właśnie e, piszcie w komentarzach, czy on jest chłopcem, czy dziewczynką. I, a, i piszcie też imiona oczywiście, bo ja nie wiem, czy on jest chłopcem, czy dziewczynką. E, jeszcze raz go otwórzmy, bo on niestety światła nie lubi trochę. O, odsłoniłem korę. No dobra, wiem, że ty nie lubisz, jak cię wyganiają spod domu, ale no my musi, musimy ym, po prostu cię pokazać, no bo przecież ym, tyle cię nie było widać. Na ostatnim chyba odcinku to nie wiem ile temu. No i ym, jest nasz skorpion, położę mu tą jaskinię, bo wiem, że on nie lubi, on nie lubi światła po prostu. Ale naprawdę, spektakularny jest. To jest L trójeczka, a mm, dorosłe osobniki mm, dorastają do dwunastu centymetrów nawet. No i y, schował się, ale weźmiemy jeszcze jego listek, włożymy go bardziej tutaj. O, pięknie. No i y, tyle widać. Teraz jeszcze uprzątnę mu miskę, bo on tutaj y, ma y, torfu trochę y, mu się nasypało. Nie wiem y, czemu, czy on to tak lubi, y, czy co, ale y, no jest spoko. Jak szedłem po pipetę z wodą, musiałem zamknąć, bo by wyszedł. I teraz hop, lejemy wodę.
Widzieliśmy już skorpiona. Niektórzy z Was mogą o nim nic nie wiedzieć, więc opowiem Wam troszeczkę o tym oto skorpionie. Jest to czarny, duży pajęczak o masywnych szczypcach i długim ogonie z kolcem jadowym. I w tym kolcu jadowym też jest oczywiście gruczoł jadowy, z którego skorpion bierze jad. I po każdym posiłku ym, ten jad się u skorpiona ym, po prostu, tak bym powiedział, ładuje w tym gruczole jadowym. No i ten skorpion y, lubi zamieszkiwać różne norki. Y, też możecie znaleźć y, takie skorpiony na innych krajach pod kamieniami. Ten gatunek skorpiona, czyli Heterometrus petersii, może mieć do piętnastu centymetrów, czyli tyle, ile dwie moje dłonie, nie no, tyle, ile jedna moja dłoń, powiedzmy. I jeszcze mm, w czasach dinozaurów skorpiony też istniały i kiedyś skorpiony miały mm, szczękoczułki tutaj, tak jak tutaj, tutejsze ptaszniki, ale ewoluowały i te szczękoczułki przemieniły się w, w takie szczypce, którymi skorpion właśnie je. Te skorpiony są aktywne tylko w nocy i też hodowcy skorpionów zapewne robią tak samo jak ja, czyli da- dają im w nocy jedzenie i ten skorpion jest mega żarłoczny. Zje wszystko, co jest w stanie upolować, czyli szarańcze, różne ma- małe karaczany, świerszcze, mączniki, la- też larwy mączników, jeszcze pe- pewnie jakieś ćmy, które, które nie mają skrzydeł, bo im się urwały, czy jakoś tak, jeszcze zjedzą zapewne motyle, które zostały stratowane przez ptaki. No i te skorpiony jedzą wszystko po prostu, wszystkie owady, które są w stanie upolować. Jeszcze mogę Wam powiedzieć tyle o tym, że skorpiony, ich dzieci, po, o, powiedzmy teraz o ich dzieciach. I tyle właśnie chcę Wam powiedzieć o tym, że jak jest matka, matka pani skorpion, tak bym powiedział, ona ma swoje dzieci, które się wykluły z jajek i po prostu yy, maluchy wchodzą na grzbiet matki i matka po prostu je wozi niczym autobus ludzi. Yy, ostatnią rzeczą, którą Wam powiem, jest terrarium. Do terrarium można lać różne korzonki, trawy, yy, torf, oczywiście mieszanki torfu z różnymi tam wiórkami yy, innymi yy, od yy, drzewa. I, i terrarium dla dorosłego skorpiona musi mieć trzydzieści na trzydzieści, więc teraz będzie pożegnanie i będzie koniec odcinka.
Piszcie w komentarzach, czy chcecie inne nowe serie i czy Wam się podoba ta seria, co słychać u. I yy, dajcie łapę w górę, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, żeby Was żaden film nie ominął. I ja się będę z Wami żegnać. Pa, pa! Jest to wielki mm, czarny owad. I ten skorpion jest, yy, i inne skorpiony też. I ten skorpion i inne skorpiony też yy, wychodzą tylko rano. Sami tak. Yy, I ten skorpion i inne skorpiony też są oczywiście yy, aktywne w nocy, więc rano nie ma, nie ma opcji, rozumiecie to? Kapujecie? Kto rano wstaje, ten skorpionowi wodę daje.